Możesz drastycznie zwiększyć swoje możliwości domykania klientów, czyli sprzedaży, jeśli będziesz robił tą jedną rzecz. Oglądaj do końca ten film. Chodzi o etykietowanie, czyli labeling. Tutaj chodzi o to, że jeśli dasz komuś nakładkę, tą etykietę, że osoba jest jakąś osobą, ma pożądane jakieś cechy charakteru i ona z tym się zgodzi, to będzie się tak zachowywać w kontaktach z tobą. Więc kluczem w sprzedaży jest to, żeby dać tą etykietę, aby osoba czuła się pewniej, decyzyjnie i tobie ufała. Takim fajnym przykładem jest to, że na przykład zamiast dawać to fake urgency, czyli fałszywą, czyli fałszywe uczucie, że czas się kończy, trzeba coś zrobić, trzeba podjąć działanie, czy podpisać ten kontrakt, czy kupić u ciebie, to możesz im dać po prostu etykietę osoby, która podejmuje szybko konkretne decyzje. To tak samo jak jesteś starszym rodzicem. Nie mówisz swojemu dziecku, nie dajesz jemu takiej etykiety na zasadzie ty brudasie masz zawsze bałagan w pokoju, tylko mówisz, że jesteś czyściochem i to jest jednorazowa akcja, że akurat ma teraz bałagan u siebie w pokoju. Także pamiętaj, nie dawać ludziom takich etykiet, z jakimi nie chciałbyś mieć później do czynienia. Dawaj takie etykiety, jakie chcesz, żeby oni de facto tak się zachowywali w tym kontekście w rozmowach z tobą.